Do lutego czterdziestego roku mieszkaliśmy w Łomży. W czasie ojciec był przed wojną policjantem, więc ostrzeżono nas, że wywiozą nas na Syberię. Więc na rynek mama wyszła i tam znajomego znalazła, który przyjechał z Kolna, więc poprosiła go, żeby przyjechał po nas. Załadowaliśmy co mogliśmy. Z godziny to trwało i wyjechaliśmy do Kolna i byliśmy, całą wojnę spędziliśmy u wujka, u Bazylów. Bardzo jesteśmy wdzięczni jemu, babci, wujence naszej. Taka była bardzo dobra dla nas, przychylna. Za jakby Rosjanie byli u nas, pracowałam, służyłam Rosjanki, bawiłam jej dzieci, a po jak przyszli Niemcy, to pracowałam w mleczarni. Myłam tam podłogi, później masło sprzedawałam do samej, do samego wyzwolenia. W dalszych okre-, w dalszym okresie brat już miał maturę przed wojną, więc prowadził tajne nauczanie i ja brałam udział w tych nauczaniach. Uczyłam się. Po wojnie zrobiłam małą maturę w gimnazjum, które założył brat Zygmunt. I nas wszystkich, część młodszych, a ja już miałam dwadzieścia trzy lata, wysłano nas na, do, do pracy i uruchamiać, mieliśmy uruchamiać szkoły, więc ja pracowałam w Zabielu. W tym czasie u nas zakładano powiat, więc do, na moich na profesorów, do nauczycieli należało y, zorganizować, powiat, założyć bibliotekę powiatową. Więc y, oni od razu już powiedzieli, my mamy bibliotekarkę, bo ona tu nam prowadzi szkolną bibliotekę, sprowadza książki, rozprowadza, już ona wie jak, to podali mnie. Został powołany komitet biblioteczny, składający się z moich profesorów, pan Wlazlak, Olszak, Stępień. Było uroczyste otwarcie, przecięcie wstęgi. No i takie przemówienie, ja to takie powitalne musiałam powiedzieć. Lokal był w budynku pana Blusiewicza, tak róg rynku, róg Wojska Polskiego. Był to bardzo mały, za mały to było, miałam dość dużo książek. Tak miałam fundusze na zakup książek, Urząd Miasta nie żałował. Zakup książek dokonywałam w mojej księgarni. Miałam trochę pieniędzy z Urzędu Miasta, ale więcej finansowała i książki mi przysyłała Wojewódzka Biblioteka Publiczna w Białymstoku. Czytelnicy czy Tak, z poczty dostałem zawiadomienie, że mam książki, no to prosiły, czytelników prosiłam, przynosili, sprawdzaliśmy. Tam jakoś przez przypadek znalazł się kolega mego brata, razem studiowali w Łodzi, zapoznał mnie z nim i także do niego się zwracałam i on ze swoimi monterami przynosił mi te paczki. Rozpakowywałam, sprawdzałam, wysyłałam i dużo mi pomagał w bibliotece, to muszę przyznać. Tak potem z czasem został moim mężem. No, właśnie musiałam przerwać na prawie miesiąc czasu, chyba tak, i pojechałam na kurs bibliotekarski aż do Jarocina, tam za Poznaniem. I, i prawie przez parę lat jeździłam tam, bo trzeba skończyć takie te studia bibliotekarskie, które jakoś moim wysiłkiem ukończyłam je. Także miałam zawód bibliotekarza. Oficjalnie należało zakładanie gminnych bibliotek, yy, których założyłam dziewięć, a biblioteki gminne znów punkty biblioteczne na, na terenie swojej gminy. Więc ja im to pomagałam, yy, trzeba je znali, to były bezpłatne społecznie, yy, prowadzone były te punkty, a gminne biblioteki też przez pewien czas tylko takie symboliczne tam dostawały pieniądze, nim na etat przeszły. No, do naszej dyspozycji było tak, żeby każda gmina miała bibliotekę. Były tak w Małym Płocku, w Łysy, Grabowie. Yy, Był, było dziewięć bibliotek. Stawice już mówiłam, Poryte, Grabowo, Lachowo, Skroda Wielka. W Czerwonym dłuższy czas do mojego odejścia pracowała pani Kozioł Wanda. Bardzo solidna, y, oczytana y, osoba. Takim zamiłowaniem prowadziła tę bibliotekę. Pracowała dłuższy czas pani Czarnecka Helena. Też taka właśnie oddana, przychylna dla czytelników. Umiała reklamować te swoje książki, namawiać. Bo tam tych chyba się w niektórych sprawach trzeba tam jej było pomagać, tam urządzenie wystawy, ale tak, to ona sobie dawała radę i do emerytury też doczekała ona, bo przysłała do mnie one list z podziękowaniem, że takie bardzo życzliwe.
No i bardzo.
Były spotkania z, z pisarzami i no, starałam się, żeby ten lokalnych tych naszych pisarzy, taki z Białegostoku przyjeżdżał do nas pan Omianowicz, takie książka o partyzantkach, taka jedna książka była Wyrok. Jak ja pracowałam w bibliotece miejskiej w Kolnie, a na często były takie wizytacje z Wojewódzkiej Biblioteki z Białegostoku. W tym czasie, kiedy tam była wizytacja, tam Był dyrektor Wojewódzkiej Biblioteki i przyje-, wracał z tej wizytacji, obejrzał wszystkie biblioteki, no i powiedział, że, że wszędzie <laughs> widzę panią Osiecką. A ja mówię, w czym, panie dyrektorze? No jak to w czym? Na wystawie widzę panią Osiecką, w, w książkach widzę panią Osiecką, bo jakoś biegle pisałam patykiem. Także wszystkie te napisy takim bibliotekarskim pismem, tak żeby to nie każdy miał takie właśnie może zdolności do robienia takich wystaw. To właśnie tak starałem się, już przygotowane miałam u siebie w domu, także tylko pojechałam, tam przestroiłam takie, inne, inne, takie informacje o książce ciekawej. Przerwę pracy miałam, jak urodziłam syna. No, w niedalekim czasie urodziła mi się córka, już miałam dwoje dzieci, więc miałam dłuższy urlop. Także dłuższy czas jakoś miałam pełne ręce roboty, także mało się interesowałam biblioteką, póki tam dzieci się same nie zainteresowały, żeby tam się nauczyli, spotykały, że taka biblioteka jest, są książki. Ale e, e, tak myślałam, żeby powrócić z powrotem, ale tak jeszcze, jeszcze ociągałam się, ale po pewnym czasie przyszły do mnie panie z Wojewódzkiej Biblioteki, czy nie chciałabym wrócić do biblioteki. Bardzo mi się to podobało, podziękowałam im, że i tak już myślałam czasami o tym, żeby wrócić do biblioteki. No i wróciłam. Także z powrotem pracowałam w bibliotece. Do pracy w bibliotece to właśnie nie chciałam, czy w wypożyczalni pracowałam, ale już nie, nie odpowiadałam, bo dlatego, że ciągle mąż się nosił z myślą przeniesienia się do Płocka. Więc ja tak starałam się go zawsze odciągać, bo mnie tam przyzwyczaiło, to już mam tam, miałam i kuzynów, i, i dzieci tam polubiły te Kolno, więc, ale jednak nie udało mi się i przeniosłam się do... W tym czasie pracowała bardzo miła, sympatyczna bibliotekarka, pani Łozowska. I ona była kierownikiem, tak dokładna, skrupulatna. Dobrze mi się z nią pracowało. Potem była pani tam Bargłowska, pracowała, Filipkowska, Pela. Także w tym gronie się dobrze pracowało i tak było, przyjemnie było. Ale no mąż właśnie był urodzony w Płocku, skończył tam szkołę, potem studia, także ciągnęło go do Płocka. No. Taki właśnie zbieg okoliczności, że stocznia, tam na, na mojej dzielnicy była stocznia rzeczna, oni poszukiwali bibliotekarza, także poprosili mnie, czy nie poprowadzę, nie zorganizuję im biblioteki. No i znów zaczęła się praca w bibliotece i tam do, dopracowałam do emerytury.